Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony Miniu i już na samym początku chciałbym Was uspokoić. W ten piękny i słoneczny dzień absolutnie nie mam zamiaru przygotowywać dla Was ani negatywnego, ani pesymistycznego materiału. Pomimo tego, że tytuł mógłby to sugerować troszkę, a temat nie jest łatwy, myślę, że konkluzje będą raczej pozytywne, a szczególnie na koniec pojawi się jedna świetna, bardzo dobra wiadomość. Na pewno ucieszy ona tych szczególnie, którzy są z nami nie od dziś, więc polecam zostać do końca. Jeżeli jesteście z nami po raz pierwszy, to oczywiście zachęcam do subskrybowania. Być może materiał się Wam spodoba, nie bójcie się lajkować. Jeżeli nie, dislike, nie ma najmniejszego problemu. No i serdecznie zapraszam Was do dyskusji, do komentowania. A na jaki temat? Otóż, moi drodzy, chaos, frustracja, osamotnienie, nie wiem, przytłoczenie e, uczuciami bezradności czy braku sensu to jest coś, czego w życiu absolutnie nie potrzebujemy, od czego będziemy stronić i na pewno nie będziemy tego szukać w czymś, co ma być dla nas rozrywką czy też hobby, a tym przecież są gry wideo, w tym szczególnym przypadku Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, bo na nim się dzisiaj skupiamy. Dlaczego wspominam o takich oczywistych oczywistościach? Ponieważ to są często rzeczy, o których wspominają gracze, którzy właśnie Battlefielda zostawili. Nie tylko te kwestie, powiedzmy, wizualne czy koncepcyjne, które im się nie spodobały, ale też to, że sama gra właśnie nie przynosi im tyle przyjemności, co by chcieli, albo też właśnie te uczucia, które są negatywne, pojawiają się, ponieważ ciężko jest wejść jednak do tego Battlefielda. Moi drodzy, im dłużej w niego gram, tym bardziej to rozumiem. Oczywiście nauczyłem się, jak z tego korzystać i obrócić to wręcz na swoją korzyść, dlatego mówię, na końcu będzie bardziej pozytywnie, ale na razie porozmawiajmy sobie o tym, jakie mogą być odczucia z punktu widzenia osoby, która właśnie dopiero co do Battlefielda najnowszego wchodzi. Czasami, często, szczególnie na początku, bez względu na to, co byście nie robili, i tak nic się nie zmienia. Jak to mawiał klasyk, co by nie zrobić, i tak by to nic nie dało, bo on był pierwszy w kulach. Moi drodzy, ta frustracja, i to nie nawet z powodu przegrywania, może nawet wręcz przeciwnie, z powodu tego, że bez względu na to, czy wygrywamy, czy przegrywamy, mój wpływ na to, albo nawet mojej drużyny był niewielki, albo ja go nie rozumiem, nie odczuwam, to jest coś, co moim zdaniem jest najgorsze, jeżeli chodzi o tego Battlefielda. Wspominam o tym, ponieważ im dłużej gram, tak jak mówiłem, tym bardziej to rozumiem. Dzielę też te opinie z tymi, którzy grają ze mną, szczególnie na streamach. Teraz bardzo często się spotykamy, dzisiaj pewnie też wieczorem sobie pogramy, więc serdecznie zapraszam, moi drodzy. I taki też gameplay wybrałem do tego odcinka. To, co będzie w tle sobie leciało, to jest moja nieustanna walka na sektorach A i B na tej mapie Klepsydra. Ja uznałem, że to jest taktycznie bardzo istotne dla nas, żeby te sektory właśnie przejąć. Zresztą moim zdaniem jedne ważniejsze na, z ważniejszych na tej mapie. Walka była bardzo zacięta, w wielu momentach dość satysfakcjonująca dla mnie indywidualnie, ale z punktu widzenia całego meczu czy całego zespołu, no raczej za dużo nie wniosła.
To ogólne negatywne odczucie odnośnie całości rozgrywki moim zdaniem związane jest z dwoma głównymi aspektami. Pierwszy jest oczywisty, zbyt duża skala. To, co było takim chwytem marketingowym i głównym hasłem Battlefielda, właśnie ta niespotykana skala, stało się, i to jest dla wielu już jasne, takim głównym problemem samej gry. I nie chodzi tylko o to, jak to od technicznej strony zostało ogarnięte, od koncepcyjnej strony, jak to od strony wizualnej zostało ogarnięte i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, jaki to miało wpływ na to, co dla mnie jest najważniejsze, czyli samą rozgrywkę i przyjemność, e, która ma z niej płynąć. I nie będziemy się na tym skupiać znowu, tylko wejdziemy sobie troszkę głębiej. Wejdziemy sobie do tego powodu numer dwa, mniej oczywistego, którym jest zbyt duże skomplikowanie i zdywersyfikowanie taktyk i sposobów gry. Co przez to rozumiem? Zaraz punkt po punkcie Wam wyjaśnię i przedstawię taki jeden jakby koronny czy dogłębny przykład takiej analizy sytuacji, żeby ci, którzy nie poświęcili na grę tych kilkudziesięciu czy kilkuset godzin, żeby to poczuć i zrozumieć, mogli lepiej się do tego odnieść. Moi drodzy, ta pełna dowolność budowania zestawów, dobierania specjalistów, tych wszystkich gadżetów, plus te nowe rzeczy, które zostały dodane, możliwość konfiguracji broni podczas rozgrywki, możliwość przyzywania pojazdów, to wszystko jest fajne, ale trzeba wziąć jedno pod uwagę. Twórcy moim zdaniem nie docenili kreatywności graczy, którzy często korzystają z tych możliwości niezgodnie z ich założeniami. I absolutnie nie mam na myśli tego, że robią to źle. Robią to bardzo dobrze, bo są o wiele sprytniejsi i mądrzejsi od tych wszystkich, którzy mieli pewne koncepcje dosyć ograniczone w głowie. Po prostu jest tego za dużo, żeby to ogarnąć. I to działa negatywnie jakby z dwóch stron. Po pierwsze, z punktu widzenia gracza, który czuje się tym przytłoczony i nie za bardzo rozumie, jaki jest tego cel, a po drugie z punktu widzenia innych, którzy są z nimi razem w rozgrywce i jakby to niezrozumienie się potęguje w tej dużej skali i pomiędzy członkami zespołu, i pomiędzy nami a przeciwnikami. Zaburza się naturalny flow gry, który powodował to, że po pierwsze my, czy nasz skład mieliśmy duży wpływ na wynik meczu, a po drugie, że odbywało się to na pewnych zasadach, które jakby zachowywały pewną ciągłość przyczynowo-skutkową, czyli jeżeli będziemy się zachowywać w taki sposób, to będziemy odnosić sukces. Jeżeli będziemy zachowywać się w inny sposób, to tego sukcesu nie będzie. Po prostu tych opcji jest tak dużo, że ta niepewność i chaos powoduje to, że często wynik jest losowy. I wiele osób zwracało mi na to uwagę i mówiło: słuchaj, ja gram tego Battlefielda, strzelam sobie, jest fajnie, przejmuję flagi, ale w ogóle się wynikiem nie przejmuję i nie zwracam uwagi na wynik, ponieważ jak dla mnie Nie mam na to wpływu i nawet to, jak gra mój zespół, nie za bardzo ma na to wpływ. I ja muszę się z tym zgodzić. I taki jakby przykład jednocząstkowy, który wam pokażę, o co mi chodzi. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że stoimy sobie na jednym punkcie, załóżmy całym naszym składem, cztery osoby. Mocny skład, wjechaliśmy na punkt, wykosiliśmy wszystkich przeciwników, przejmujemy sobie flagę i co byłoby naturalne? W każdym innym Battlefieldzie szukamy najbliższej flagi najprawdopodobniej, która jest zajęta przez przeciwnika i albo będziemy ją atakować, albo przygotowujemy się na odparcie ataku z tej strony, ponieważ taka jest natura tej gry, taka jest natura rozgrywki. Ale teraz tak, w tym Battlefieldzie wiewiórka wyjdzie sobie, nie wiem, na wysokość pięciu metrów, skoczy i przeleci dwie trzecie mapy. I zaangażuje się w całkowicie inną walkę, w całkowicie innym miejscu. McKay nagle użyje linki i będzie trzydzieści metrów nad nami i także stracimy z nim kontakt, być może wizualny, czy też w ogóle będziemy odizolowani w jakiejś konkretnej fazie rozgrywki. Ktoś sobie przyzwie Bolta, poduszkowca czy też Jeepa i nara, tyle go widzieliśmy, zamiast na B pojedzie sobie na E. To jest coś, co w innych Battlefieldach nie miało miejsca, coś, co nie mogło się wydarzyć, moi drodzy. Wbiegamy sobie na punkt, nie ma żadnego gracza na minimapie, załóżmy, że mamy kulki, gadulki, porzucamy, nigdzie ich nie widać, ale co z tego, jak tam siedzą y, trzy wieżyczki rozłożone. To są rzeczy, ja nie mówię, że one są złe, ja mówię tylko, że jest tych czynników, których, y, które musimy brać pod uwagę tak dużo, że nie jesteśmy w stanie grać za bardzo taktycznie. Robimy sobie backrage'a, gramy super idealnie, nagle piesek. No praktycznie coś, co nie da się zniszczyć dwoma y, magazynkami z karabinu y, żadnego y, automatycznego. On nam potrafi zepsuć całą piękną zagrywkę, nad którą pracowaliśmy przez kilka minut. Ja miałem ostatnio taki stream, gdzie grałem sobie właśnie przełamanie i robiłem super backrage, naprawdę. Tylko one trwały trzy razy dłużej niż powinny, tylko dlatego, że musiałem się ciągle upewniać, że nie ma żadnej wieżyczki, że nie ma jakiegoś przypadkowego kąta, z którego mogę być zauważony albo ostrzelany, ponieważ tych czynników jest zbyt dużo, żebym mógł aktywnie i taktycznie bardzo dobrze grać. Z punktu widzenia indywidualnego, tak jak i w tym gameplayu, który sobie będziecie oglądać, wyniki miałem ok. Naprawdę zbierałem dużo killi, ale nie przekładało się na ten główny aspekt całości rozgrywki, który dla mnie jest najistotniejszy. Nie dawało mi po prostu tej nagrody. I nie chodzi o wygraną czy przegraną, tylko tego uczucia, ok, robię super robotę i idziemy w dobrym, nazwijmy to, kierunku. Moi drodzy, sprawa jest o wiele lepsza, czy lepiej wygląda, jeżeli mamy doświadczony skład. Na streamach, na których gramy sobie bardzo często, praktycznie codziennie teraz, przeważnie mamy doświadczonych graczy, mam widzów. Wy też czytacie z mojego czata, jakie są moje pomysły i, i jakie są em, moje przemyślenia odnośnie tego, co robić dalej i staramy się grać e, jak najbardziej skoordynowanie i to przynosi pewne rezultaty. Ale pomimo to i dla zdecydowanej większości graczy takie coś nie jest dostępne.
I moi drodzy, to jest moim zdaniem taki próg wejścia, który w dużym stopniu przyczynił się do tego, że Battlefield jest źle odbierany. Nie jesteśmy w stanie poczuć się dobrze na polu gry. Jest to zbyt skomplikowane, żeby to zrozumieć, jest to zbyt skomplikowane, żeby to zastosować i jest to zbyt skomplikowane, żeby to dobrze zbalansować, tak żeby mecz dawał nam rzeczywistą frajdę z grania w taktycznego F P S a. Myślę, że już teraz rozumiecie dobrze, o co mi chodziło, więc teraz postarajmy się pokrótce wspomnieć sobie o tym, jak moglibyśmy to naprawić. Otóż, moi drodzy, po raz kolejny tutaj, jak dla mnie, są dwie sekcje. Pierwsza sekcja to ogólny balans gry. Jedna rzecz, oczywiście przerobienie i rebalans map, to jest rzecz, którą można poprawić odnośnie map. Już tyle razy mówiłem, że nie będę się nad tym rozwodził. Myślę, że to jest oczywiste. Druga to jest ograniczenie możliwości użycia uzbrojenia i wyposażenia w stosunku do pewnych specjalistów, czyli przywrócenie troszkę klas albo zamknięcia specjalistów w klasach. Ja ostatnio byłem zagadnięty odnośnie specjalistów na streamie i sobie troszkę e, podyskutowaliśmy i ja powtórzę jeszcze raz, że specjaliści moim zdaniem to nie jest zły pomysł, tylko zła jest jego implementacja. I specjaliści powinni być przedłużeniem czy e, uszczegółowieniem klas, a nie likwidacją tych klas. Jeżeli chociażby Wiewióra czy McKay mieli dostęp tylko, załóżmy, do P D W albo do shotgunów i to wymusiłoby bardzo agresywny styl gry z ich strony. Jeżeli bardziej pasywne klasy mogłyby przyzywać pojazdy transportowe, tylko te bardziej pasywne, nie klasy, tylko specjaliści. Jeżeli na przykład Borys nie mógłby przyzywać Szarika, dlatego że ma już wieżyczkę. Jest wiele małych rzeczy, które można by zrobić, żeby wyeliminować gro z tego chaotycznego środowiska battlefieldowego, które w tej chwili widzimy. Moim zdaniem powinni zmniejszyć także ogólną liczbę pojazdów, szczególnie tych na zamówienie, nazwijmy je, tak? No i oczywiście rebalans pojazdów, moim zdaniem powinny bolty jeździć wolniej, powinny mieć większą możliwość unieruchomienia poprzez trafienie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które moim zdaniem łatwo można zrobić z punktu widzenia DICE, a które mogą przywrócić troszkę więcej balansu, ale tak jak mówię, do organizacji rozgrywki, a nie do samego używania broni czy sprzętu. I druga rzecz, która jest do naprawienia, czy, czy druga sekcja, to jest organizacja gry sama. Oczywiście czekamy na VoIPa. W najbliższym patchu ma on być, więc zamknijmy ten temat, poczekamy do najbliższego patcha i zobaczymy. Ale druga rzecz. Zdecydowanie moim zdaniem powinna być zwiększona liczebność drużyny do sześciu osób. Mamy cztery, przy tylu graczach to jest za mało. Sześć osób, wiem, że sto dwadzieścia osiem ani sześćdziesiąt cztery nie dzieli się przez sześć, ale i tak nigdy składy nie są pełne, więc moim zdaniem to nie byłby problem. Są też jakieś inne ewentualne pomysły, jak zwiększyć możliwość indywidualnego reagowania na to, co się dzieje na mapie. Być może, nie wiem, możliwość chociażby tylko dla dowódców respienia się na innych dowódcach zespołu, żebyśmy mieli większą elastyczność co do tego, jak jesteśmy w stanie reagować. Albo może, nie wiem, możliwość dla określonego specjalisty do respienia się na innych specjalistach, czy na jakiegoś sprze- na jakimś sprzęcie, chociażby na respiarkach z danej drużyny. I tak dalej, i tak dalej. Zdecydowanie więcej punktów powinno być za realizowanie rozkazów zespołowych, tak żeby jakoś te zespoły spróbować przytrzymać przy sobie. Być może połączenie możliwości przyzywania pojazdów, czy realizowania jakichś bonusów właśnie w grze poprzez to współdziałanie w ramach zespołu. To, co było w Battlefieldzie pięć, czyli te wszystkie, nazwijmy to killstreaki, czyli naloty i tak dalej, i tak dalej, one były udostępniane za punkty zespołowe i były zrozumiale z tym połączone. Być może one powinny być połączone nie tylko z zespołem, ale z realizowaniem celów gry, czyli na przykład za przejęcie flagi, tak jak było w poprzednich Battlefieldach, na fladze się pojawia pojazd. I nie mówię, że on się na fladze musi pojawiać, ale odblokowujemy możliwość przyzwania pojazdu przez to, że przejęliśmy przynajmniej dwie flagi. Załóżmy za jedną flagę pojazd transportowy, za dwie flagi, nie wiem, jakiś, jakiś pojazd lekko opancerzony, za trzy flagi jakieś fajne latajło, jakiś dobry helikopter albo na przykład czołg. To są tylko takie pomysły, które rzucam, że tak powiem, z głowy. Ale to jest coś, co moim zdaniem łatwo można by zrealizować, z tym poeksperymentować i dać graczom do spróbowania, czy takie coś jest w stanie poprawić to odczucie z wpływu na grę, z wpływu na rozgrywkę, bo to jest coś, co ja i ja wiem, że wielu z Was właśnie w F P S-ach szczególnie poszukuje. A więc, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy wy także odczuwacie to jako jeden z głównych problemów Battlefielda i czy też pomysły, które rzuciłem, mogłyby go rozwiązać. Tak jak mówiłem, jeszcze bardzo ważna informacja na koniec. Kiedy sobie analizowałem, analizowałem sobie statystyki i przygotowałem się do tego odcinka, znalazłem świetną stronę, która fajnie pokazuje, jak wyglądają statystyki wszystkich broni, więc szykujcie się, strzelnica nadchodzi. Odkryłem też coś bardzo istotnego, jak bardzo skomplikowany jest system statystyk przez dodatki, gadżety i wszystko to, co zostało zrobione czy zaimplementowane w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. Po raz kolejny ym, dorzuca się to do tego jakby koszyka e, problematycznego balansowania rozgrywki e, w Battlefieldzie, ale też daje duże pole do popisu dla tych graczy, którzy to opanują, zmasterują, no i oczywiście do odcinków kolejnych strzelnicy, a więc możecie wyczekiwać jeszcze nie w tym tygodniu, ale w przyszłym tygodniu na pewno się pojawi. Więc moi drodzy, jeszcze raz wasz głos w komentarzach odnośnie wszystkiego, o czym sobie dzisiaj rozmawialiśmy, a ja już powoli odmeldowuję się i do następnego razu. Do zobaczenia także na streamie. Z tej strony odmeldowuję się Miniu.